Witam serdecznie Państwa w kompleksie Małe Dolomity, w miejscu, które powstało z pasji. Z pasji do outdooru, do rowerów, do wspinania, czy nawet z pasji do wypoczynku w spokojnych, cichych miejscach z dziećmi. Oferujemy Państwu zarówno wypoczynek w pensjonacie inspirowanym skandynawskimi klimatami, w pokojach dwu- czy czteroosobowych, a także w limitowanych ilością miejsc kamperowych i biwakowych. Jeżeli potrzebują Państwo aneks kuchenny, mamy do zaoferowania apartament i domek, a także zapraszamy serdecznie na pierwszy w Polsce i czwarty na świecie glamping certyfikowany przez firmę Nordisk. Na terenie naszego kompleksu zapraszamy Państwa serdecznie także do sklepu outdoorowego, w którym możecie Państwo zapoznać się ze znakomitymi markami outdoorowymi ze Skandynawii.